Wiem, że już święta, święta i po świętach już się skończyły. Jak z samego tytułu widzicie, nazwałem to Mamy Elytrę wow, no i jest elytra. Jeśli to Ola oglądasz, to Pawson dla ciebie zrobił prezent. I to nie jaki prezent.
No, Szwecja.
No ale... No ja go już nie chcę mieć. Jezu, no moim zdaniem to gówno. Ej, moim zdaniem to gówno. Dobra. Ej, diamenty już? Mordo. Ej, weź mnie tepnij. Bo ja naprawdę już nie wiem, gdzie jestem. O, dzięki. No, siema, siema. Wbijajcie na streamka Pawsona 15. Ja nie mam w komentarzu włączonych, więc... Ej, jak się włącza komentarze?
Normalnie.
Rozpocznij sesję SharePlay. Zapisz klip wideo, to na pewno. Zapisz zrzut ekranu. Czekaj, muszę zrobić ten. Jaki możemy zrobić ten zrzut ekranu?
No nie musi.
Ej, masz ten.
Nie.
Czekaj, masz obraz jakiś?
Nie.
No to ej, no to daj mi ten. Jeden obraz i ja ten. I ja zrobię z dużo.
No, już po świętach. Kurwa, to nie leży, nie? No.
Nie.
Ciekawe, jakie to ja cię oglądałem.
Ej, a mam pytanie, gdzie ty jesteś?
Nie, ja kupiłam teraz tylko jedną śmietanę, tą taką plasterkowaną.
Ej, ale czekaj, jak się włącza te komentarze, ty mordo?
Wtedy mi powiedziałam chyba tą ją
Ej, jak się włącza te komentarze? Przyjaciel. Przyjaciel, jak się włącza komentarze?
bo i będę tego jeść, nie? No ona tam kurwa już wszystko, ona nawet do milionerów robiła przecież to ten tort i ona mówi, że mam kupować sobie tą taką średnią datą.
Jezu, fuck.
I ona mówi wtedy, kurde, nie ma w ogóle ryzyka.
Ej, jak się to włącza te komentarze?
Bo ona mówi, i teraz jak spojrzałam na tym, to też W kartonach, nie? One są jakieś, kurde, specjalnie jakieś
Ej, ja nie zrobiłem zrzutu ekranu, fuck.
Nikt stąd nie wyjdzie.
data ważności to mini 26, 6, 3.
Nie trafi.
I ona mówiła, że mam takie kupować w kartonach, kurde, wiesz?
Czy mam? Czekaj, sprawdzam na pierś.
No. Ja mówię, kurde, spoko. Bo te, co ja kupowałam te z Piątnicy, nie?
Nie.
Ona mówiła, że są dobre, ale one mają datę ważności, widzi, że tam miała tydzień czy ileś tam. One nie miały takiej długiej daty, nie?
Co? Nie.
No. No to mówię, no to dobra.
Ej, a to czekaj, ja idę zrobić ten zrzut ekranu do ciebie do piwnicy, fuck. Nie wyszedł.
Nie wiem, Marita mówiła, że o 11 wyjechali, no to ona mówi 5, 6 godzin, czy jakoś tak liczyli,
Ale Papson, a dasz jakieś hity?
Co?
czy 4, 5, ja mówię, Marita, gdzie tam?
Dam jakieś hity.
No, już liczyła, że koło czwartej, piątej będą, ale nie sądzę. Chociaż może, nie wiem.
Ja
Mówiła mi świeże ciuszki, będą
ci nie zarąbałem, więc mnie nie oskarżaj.
świeże ciuszki od nas. No. No, Marita, się musiałam tam spytać, nie?
U kogo jest takie echo?
Bo ciocia nie ma, ale Marita mówi, ale Mikołaj jest ale widziałam.
Echo, echo. Echo, echo, echo. Marchewka.
Ale Marica, wiesz, mówiła, że ale posiedziała, chyba nie była tylko zadowolona. No teraz zacznie przylegała, mówię, kurwa, oczy. Żeby masz rodzinę i masz co robić.
Czekaj, ja ten robię zrzut ekranu.
Ale to już tak nie jest, tak wiesz, pada i fajnie, kurde, do której nie ma obowiązków.
Zrzut ekranu.
No to wiesz, to co innego jak tam, kurde, masz co do godziny wszystko kurde.
Grać na tym. Na spokojnym.
Bo teraz Staszek, kurwa, wrócą przeziębieni i Marita, kurwa, będzie kurwa wkurwiona, nie?
Mam.
Bo jak oni tam wracają, kurde, i nie wiem,
Co?
A wy na spokojnym gracie?
dają sobie pociągać ileś.
No będę.
No, nie? No wracają, żeby się zobaczyli tylko.
A jakim jest tak w ogóle kukurydza? Nie znam tego typa.
No. No nie.
Papson, chciałbym się spytać, gdzie jesteś.
Od spodu nawet nie, ja nie wiem, kurwa, ja bym wolała unikać, niż kurwa paść tu za ścianą, kurwa, wiedzieć, że kurwa, że narobiłam kurwa krzywdy dziecku, nie?
No echo.
Daj sobie spokój, ja mówię, Marita, każde przeziębienie, to ja mówię, to masz kurwa mózg, masz zarwane totalnie.
Ja nie jestem początkowy, mordo. Ja nie jestem.
Ja was nie mogę
To kto kogo walnął?
Bo ona nie dość, że
znaleźć.
Kto kogo walnął?
umiała, jak będzie piła, to nie będzie umiała oddychać przez nos.
Ja cię nie biłem.
Ja mówię, i ci będzie ulewać i kurwa nie będzie ci pić. Ja mówię, kurwa, i ona będzie, wiesz, czy ci się będzie darła.
Ej, ja cię nie walnąłem.
Ja mówię, kurde, będziesz mi
Chodź. Ej, gdzie jest ten drugi?
Kurwa, daj sobie spokój, szukałam, dał mi silnika miałam chyba 2 tygodnie, że do drugie pojechała.
Ej, a kto, ej, czekaj, ty, ej, panie, ty, kukurydza.
Miałam kontrolę drugi dzień, nie, malutko. Co drugi dzień napieprzałam prywatnie do stomatologii i lekarstwa to ona mi dała chyba z 5 syropów, każdy po pół mililitra, po mililitrze, rozpisane do palców lekarza.
Ktoś tu jeszcze był z tobą?
Jak pojechałam na drugi dzień, to już nic nie dała, to tamto co mogłam wyrzucić. Te syropy jakieś, kurde, wiesz, bo mi dała zupełnie inne.
A możecie mnie tepnąć, jakbyście mieli.
Czekaj, co ja mogę sobie ten zenchantować, kurde.
Powiem, że chyba się ten syrop, tak nie kurwa, dobra, znowu kurwa.
A dobra, widzę was.
Zmienić syrop i on jeszcze nie zdążył zadziałać.
No tylko, że ja nic nie mam. Tylko
No ej, no to ej, ja mu dam tą elytrę. Poczekaj, ej, typie, ty. Czekaj! Co ty? Nie bij go! No nie bij go! Kukurydza, nie bij go. Ja nie idę, bo ja nie jestem początkowym. Czemu aż tak dużo diaksów?
Ja mam 5.
Nawet... Typie, nie widziałem tych diaksów, mordo. Kto miał do mnie problem? Nie bij go. Kozlewski Bartek, nie bij ich wszystkich.
Czy chwilę.
Ej, nawet ja tego nie mam. On ma litrę to i to, a ja nawet tego nie mam. Nawet ja nie mam kasku. Ej, a to nie, co masz?
Jakby nie dostałem. A dobra.
Weź mu daj tą elytrę, bo... Ej, a ty, ej, Pason.
Dobra.
A dasz mi ten hełm?
Dobra, już jestem.
Pason. A masz hełm jakiś? Albo buty?
Ty, co wy tutaj macie? Dajcie miecz. Zabieram patyki.
Ale ty już wszystko masz, Kozlewski, więc morda. Ej, a masz jakiś hełm dla mnie? Ej, no, kurwa.
A, co to jest?
Tata w garażu.
U kogo jest taki przegłos?
Otwórz mi na drzwi.
Ej! No ręką, kurwa.
Zamknę. Ja nie chcę.
No nie bić się! Z kogo?
Kto mnie uderzył?
Ej, no czekaj. A mnie już nie zadaje.
No to spadła.
No u ciebie też nie. Ej, nie, mi zadało, ale nie zabrał mi serduszek.
No zostaw.
No wychodź ty pie... Ej, a oni nie mają żadnych broni. Ej, weź...
Weź mnie.
Ej, no to po co im wszystko dajesz na początek? Weź już ludziom nie dawaj wszystko na początek, bo dajesz im nawet rzeczy, których ja nie mam. No elytrę mam, ale nawet nie mam kasku i tego, i butów.
Którego? No daj mojego.
Więc weźcie ludzie, nie bierzcie wszystkiego, co my mamy. Ej, wyjdźcie już w ogóle tak z piwnicy, bo nam zaraz wszystko ukradniecie.
Czekaj.
Kukurydza, weź. Kukurydza, zabrałeś. Ej, kukurydza, wyłaź. Wyłaź, kukurydza. Ej, a masz w ogóle strzały, Pawson? Jezu. Co nie? Ej, niech ktoś wyłączy to echo.
Nie!
A, został.
Nie ruszaj mnie.
A chodź, bo on już dopiero jechał teraz.
Co?
Teraz już dopiero jechał.
Pojechałem.
Kiedy idziemy?
No.
Chyba dlaczego?
Ej, nie znasz się na Minecrafcie, byliśmy po prostu smoka. Ej, dasz strzały? Dasz strzały?
Nie wiem.
No kurwa, taki mały?
Czekaj, Pawson, ej, Pawson.
Serem, kurwa, znowu.
O, bar.
Ej, ale ej, Pawson, weź już wszystkim nie dawaj każdej rzeczy, bo naprawdę.
O nie, ja takie malutkie porobiłam ponad po jednej i zrobił.
No my zaraz zbankrutujemy.
Cześć, Pawełku.
Nie dość, że zbankrutujemy, to zaraz ja mogę nawet wyjść z tego serwa.
Bo naprawdę... To ej, no to weź już nie dawaj wszystkim, bo zbankrutujemy i ja odejdę z serwa.
Idziesz odgrzać tego kurczaka?
Oj, Ola jest! Ola! Ola żreba wola! Ola żreba wola! <laughs> Ola!
Jezu, jak one idą z tą jedną
Ej, skąd Ola ma takie rzeczy?
Dziękuję.
Skąd Ola ma?
Moja torba.
No nie łapać, nie?
Daj.
Siema, Ola.
Mama.
Zawsze obręczką.
Nie ma.
Ej, niech ona dołączy na imprezę, zaproś ją.
Tam nie czuję, że... To jeszcze śpi.
Ale już się wyspałeś dzisiaj do wody.
Ej, ja zapraszam Olę, okej?
No. To też się nie wyspałeś, do 10 spałeś.
No, chyba trzeciej nocy.
Siema, Ola!
Siadam.
Ola, mam mikro znowu. Ola, jest mikro.
Co?
Do pół dziesiątej, nie? Czyli pół.
No, on ci go stworzył. To jest to moim zdaniem dobry prezent.
Proszę.
No ej, no co? No bo te... To bo mnie ten... Bo mnie... Potem powiem, bo już zdradzę niechcący ten.
To nie chciał Tomek powiedzieć, mówisz.
Weźcie podstać. Wypierdzielaj, kukurydza.
Tomasza nie chciał powiedzieć.
No ej, ja mu nie pomagałem dlatego, bo to miał być... On stworzył ten prezent, a mnie endermany ciągle zabijały. Jak się skrzynka nazywała? Są. Prezent dla Oli, o. Nie za skrzynka. Masz. Masz fajerwerka. Ej, a kiedy Wigilia tak... Ej, a kiedy tak w ogóle Wigilia jest? Ty. No.
Złoty zrobiłem.
Ej, Ola, wyjdź, bo to zrobimy Wigilię. Ola, wyjdź, to zrobimy Wigilię. Dobra, chodźcie. Czemu nie bijesz?
Kurde, zajebane.
No, masz tam na górze tam mieszkanko.
Zażegała się?
Ej,
Idź stąd! Nina, daj ślinę, stój!
weź nie dawaj każdym wszystkiego, kto dołączy.
Patrz to! Patrz tą ślinę. Nina, wyczesz go, bo przecież kurwa mać. Gdzie? Gdzie? Stój! Stój!
Nie, nie tepaj.
Weź go wyczuj, bo przecież kurde...
Baru.
Po co ja to piorę w to wszystko? Bo mi kurde włazi już się śliną. Idź stąd.
Ale nie chodzi mi o tamtych typów.
Patrzę na niego, bo mi zaraz będzie na mnie właził. Siadaj na dupę, nie łaź tu. I to nie bolą cię oczy od tego grania? Młody.
Cześć, Bronku.
Kurde, a gdzie ten odcinek, co my wczoraj, kurde, ustaliśmy? Gdzie to znaleźć?
Nie wiem, jak będziesz jak się nazywa, to byś nie znaleźli.
Dobra.
Z opieki społecznej, które stanęli naokoło.
Kazała mi pytania, czy ja mogę wyjść zobaczyć, jak Staś mieszka. Nawet nie patrząc jego twarzy.
A to państwo nie byli państwo nie widzieli, jak ona mieszka?
Byliśmy w miejscu zamieszkania, bodajże chyba kilka lat temu. Natomiast pani Rada się potem nie zgłosiła i była ja
Ale to chyba gołym okiem widać, że ta chałupa się wali. Nawet nie trzeba chodzić do środka, żeby zobaczyć, że to po prostu zamknięte.
Znaczy ja nie będę
Pani Barbara, osobiście pani widziała pani te warunki? Pani wie, że bliski jest chory?
Wie pani co, ja pani tłumaczę, to też wszystko nie jest w żaden sposób rozwiązane. Ja nie będę chodzić od domu do domu i sprawdzać każdego jaka w domu i czego potrzebuje i tak dalej. Bo to jest, wie pani co, ingerencja Dyrektor, ale też naprawdę takie ludzkie podejście człowieka, który po prostu no, nie powinien żyć w takich warunkach. No ale czego ode mnie pani w tym momencie oczekuje, jeżeli chodzi o ludzkie podejście?
Do jakiej tragedii pani musiało dojść, żeby ktoś zareagował w tej sytuacji?
Znaczy, wie pani co, w tym momencie
Przyznam pani pewność, że sytuacja może czekać.
Myślę, że sytuacja
My siedzimy teraz w pokoju, za panem jest
Masz termometr.
Co?
Gdzie jest termometr?
Tam dopiero chwilę. Już tym białym takim z boku włożonym. Masz?
Którym białym?
W takim koszyku. Taki pleciony jest bardziej. I tam jest wsunięty. Masz? Masz?
Nie.
Kurwa, a patrz to. Patrz to. Kurwa, dał mnie. Patrz, patrz, patrz. Jest.
Ten jest pleciony, nie? A ten jest pleciony, nie? Czy nie?
Nie, to też jest pleciony.
Nie.
Jest. Jest! Się nie kłóć, kurwa. Się nie kłóci. Nie coś takiego dziwnego.
A co tam jeszcze był trzeci odcinek, tak? Tego pedofila?
Mhm.
A w tym drugim co on tam odpierdalał?
No, no nie będę mówić. Czekaj. Jeszcze nie trzeci.
Czekaj.